Hej, z tej strony Konsar i odzyskałem mój kanał na YouTubie. Się strasznie cieszę, bo odzyskałem go wczoraj, 21 listopada 2025 roku. Więc się cieszę, że go odzyskałem. Jak już widzicie, jestem i chciałem parę jeszcze nowych informacji wtoczyć. To teraz mikrofon poprawię, bo się za bardzo ekscytuję tym. Parę rzeczy, które też macie w tle, nasz serwer 5 do ekipy nagrywkowej, więc jeżeli jesteś zainteresowany taką ekipą, serdecznie zapraszamy. Będziemy też niedługo otwierać serwer dla widzów Free Room, nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ja będę mógł, wywalone. Więc na razie potrzebujemy tylko pieniędzy, więc jeżeli możecie zostawić suba, lajka dla zasięgu, żeby jakoś to, nie wiem, was promować, żeby może się ten kanał wybił. No, albo zostać wspierającym, coś ten, tak jest ten. I zapraszam też na live na TikToku, bo robię codziennie ostatnio, albo przynajmniej staram się tak co kilka dni robić. W tygodniu, co drugi, a w weekendy raczej codziennie. Jeśli teraz też będzie w sumie robiony zaraz o jakiejś pewnie 12. Więc serdecznie tam też zapraszam. A ja co, bez zbędnego przedłużenia, dziękuję za subowanie w dalszym ciągu i trzymanie kciuki, bo widziałem, że dużo z was faktycznie pisało, że ma gość ten odzyskać konto i tak dalej, ale nam się udało. <sighs> Widzimy się na live'iku, mam nadzieję. Zaraz.